Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordy. Słuchajcie, dzisiaj yy, no jest dziwnie, ponieważ ELVISOO jest dla mnie bardzo zły i ja nie wiem, jak to skomentować, ja nie wiem, co o tym sądzić, bo jeszcze z nim o tym nie rozmawiałem, on tylko powiedział, że Macioch, musimy pogadać. Na serio, nie wiem, o co może mu chodzić, bo totalnie nic nie zrobiłem. E, on powiedział, w sensie, no nie wiem, słuchajcie, czy on jest tak naprawdę na mnie zły, no ale takie sprawiał wrażenie, więc musimy to dzisiaj ogarnąć. Mam nadzieję, że nie będzie, słuchajcie, żadnych kłopotów. Chciałbym przypomnieć, że wczoraj w Dzień Dziecka to on mnie wykorzystywał, w sensie, no jakby on wykorzystywał to, że ja chciałem mu zrobić Dzień Dziecka i było niesympatycznie, więc to ja mam powód, żeby być na niego zły, ale no dobra, słuchajcie, na razie z nim pogadajmy i po prostu się dowiemy, o co chodzi. Wiecie, no ja bym nie chciał żadnych kłopotów, żadnych, nie wiem, jakichś spinek, ale dobra, to też nie ma co uprzedzać faktów. Być może tak naprawdę on jest tak przewrażliwiony na coś, że nie wiem, mu kwiatki podeptałem, bo no, to, to akurat jest możliwe. Także słuchajcie, chodźmy sobie do niego, do Elvisunia. Widzicie, słuchajcie, on, on biega sobie w kółko, pytanie...
Tu jesteś.
Wow, byczku, stary, siema, Eluwa, co tam?
Tu jesteś.
Co je, ej! Co ty odwalasz?
Ty już wiesz, co ja odwalam.
Gościu, yo, co jest grane?
Ty już wiesz, co ja odwalam.
Stary, coś, co się odwala?
Stary, przykro mi bardzo, ale ja dzisiaj na ciebie nie mam humoru. Idziemy zaraz na górę i będziemy ciebie wyjaśniali.
Wow, ale dobra, okej, poczekajcie, bo, bo to jest dziwne, to jest dziwne.
Na górę mówię.
On założył skin policjanta, mówi, że nie ma siły, mówi, że będziemy mnie wyjaśniali, naprawdę zapowiada się to źle. Słuchajcie, no trochę beka totalnie, naprawdę, nie mam pomysłu nawet, o co może chodzić, ale dobra, no dowiemy się na pewno, także zostańcie koniecznie do końca, żeby się przekonać, o co mu chodzi i czy uda nam się to jakoś rozwiązać pokojowo, czy też może niepokojowo, także zostańcie do końca, oczywiście subskrybujcie kanał, bo codziennie są odcinki, dzień w dzień, dzień w dzień, odpalcie sobie kalendarz, zobaczcie, ile tam macie dni, no i wtedy, słuchajcie, już wiecie, ile, ile jest odcinków, także dzień w dzień, oczywiście jeżeli nie subskrybujecie, no to przypał, to wtedy coś na pewno przegapicie, takie właśnie, słuchajcie, jakieś dramki, bo, bo ELVISOO chyba może wstał po prostu lewą nogą, ale robimy tu naprawdę dużo, więc żeby nic nie przegapić, zostawcie suba, wpadajcie na Instagrama, który jest podany tutaj, bo oczywiście, słuchajcie, mm, dobijamy miliard, miliard followów, oczywiście jesteśmy już mega, mega blisko i potrzeba już naprawdę, jesteśmy o, o, o krok, także wpadajcie, bo oczywiście musi być miliard followów. Ziomo, ziomo lolo, co?
Tak? Oj, zły skin.
Co je? Wow, ej, co tu się odwala?
No już jestem, już jestem. No stary, mamy jednak do pogadania.
Gościu, co jest, co, o co chodzi z tymi skinami? Do pogadania.
Siadaj, Macioch.
Okej.
Ja na ciebie dzisiaj nie mam całego dnia, nie mam humoru, od tego zacznijmy.
Ale, no dobra, ma, okej. Stary, co jest grane? Co się stało?
Gdzie masz jakieś fotele tutaj? Dobra, cyk, cyk, cyk i cyk.
O, ELVISOO przechodzi do budowania oczywiście.
Budujemy teraz coś.
Stary, co ty robisz? Fotel? Wow, to jest fotel?
Siadaj już tutaj.
Stary, to jest, to jest fotel dla mnie?
Siadasz.
O, jaki przyjemny.
Tak, dla ciebie.
ELVISOO, dziękuję ci bardzo.
Podoba się?
I co ty, stary?
Podoba się, rozumiem, tak? Wszystko jest spoko.
No, ale jakby czy u mnie wszystko jest spoko?
Siadaj na fotelu.
Tak jest, to, ale stary, powiedz mi, o co chodzi z tym skinem? Yo, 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 co ty robisz? Gościu, to są...
Czas najwyższy na karę.
Ale o co tobie chodzi, stary? Czy ty...
Czas najwyższy na twoją karę, ponieważ wiesz, że zrobiłeś źle, ale nawet się do tego nie przyznajesz, ponieważ masz do tego siły, tak?
Ej, co jest gra... Okej, a czy ty możesz mi wytłumaczyć, o co kaman, bo to jest naprawdę porąbane, co ty robisz?
Niechęci. Nie wiem. Spójrz na mojego skina. No może o kradzież?
No właśnie widzę i stary pytam, o co chodzi?
Złamanie prawa?
Stary, przecież u nas na serwerze nie ma policji już.
Wiem.
To co ty robisz?
Tematycznie, bo kogoś okradłeś.
Ja okradłem kogo? Kogo i kiedy niby? ELVISOO, ty naprawdę kuku na muniu masz.
Stary, powiedz mi tak szczerze, bo już ty tak szczerze nie mam pojęcia, czy ty mówisz na serio, czy sobie robisz sobie bekę. Powiedz mi, czy naprawdę nie masz pojęcia, kogo okradłeś?
Stary. Ej, gościu, pierwszego kwietnia był tak mniej więcej ym, dwa miesiące temu, a to, to prawie, prawie dokładnie.
To ja już ci pokazuję, kogo okradłeś.
Gościu, co to jest za prank jakiś głupi? O co kaman?
Mnie okradłeś.
ELVISOO, poczekaj, co to są za zmiany? Nie, ja tego nie ogarnę. Gościu, ja jestem w jakiejś klatce w ogóle, jak to wygląda dziwnie, no.
Okradłeś mnie. To co?
Ale poczekaj, nie, wait, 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 stary, nie!
Nie?
Jak to cię okradłem? Kiedy? O czym ty mówisz?
A mu... Powiem ci tak, mój samochód stał na parkingu w biały dzień. Pewnego dnia się budzę, a mój piękny Cadillac z pięćdziesiątego dziewiątego roku zniknął.
Nie. Nie. ELVISOO, nie mów, że chodzi ci o samochód twój.
Tak.
Wow! Ej, no to jest już chore. Słuchajcie, na całe szczęście mam tutaj respa, yy, więc jesteśmy bardzo blisko całego zdarzenia, ale jestem naprawdę w szoku, w sensie... Nie, ja chcę się dowiedzieć, o co chodzi. ELVISOO! ELVISOO! Co ty odwalasz?
No, przestań mnie bić.
Stary, moje itemy, gościu, poczekaj. Czy my możemy sobie...
Twoje itemy skończą jak mój samochód.
Stary, ale jak to, jak to, jak twój samochód? Przecież jest wszystko z nim okej.
Stary, to jest teraz w twoim ekwipunku. Nawet mi ukradłeś moje dziewięćdziesiąt złotych.
No nie! Ej, to już, to już jest przesada kompletnie, stary.
<laughs>
Okej, to jest prawda, wziąłem twój samochód na krótką przejażdżkę oraz na myjnie, wszystko jest z nim okej.
Krótką przyjażdżkę do swojego prywatnego parkingu, do którego nie mam dostępu.
I stary, napisałem ci, że wziąłem go na przejażdżkę, przecież to nie była kradzież.
I tutaj kolejna twoja manipulacja i kłamstwo. Napisałeś, że wziąłeś go na myjnię, jak śmiesz.
No bo tak, na przejażdżkę na myjnie, ELVISOO, wszystko jest pod kontrolą, na pewno uda nam się dogadać.
Jeszcze mi kłamiesz w twarz.
Gościu, zresztą o co tobie chodzi? Ty dokładnie wiesz, gdzie jest ta fura przecież.
Wiem, ale miałeś im oddać.
No, no miałem, ale akurat, stary, wiesz, zostawiłem...
Spójrz na tabliczkę, którą zostawiłem, jak ją znalazłem.
Stary, zostawiłem akurat żelazko na kuchence i pranie na suszarce, a nie, to akurat się zostawiam.
Tabliczka, czytaj. Czytaj.
Stary, no, dobra. Jeśli chodzi o kradzież, to jeszcze się odegram. No wiem, ja to widziałem. Wow! Yo!
Wow. Yo, cześć, siemaneczko.
Gościu, jesteś naprawdę dzisiaj jakiś odpalony, może ty po prostu...
To co?
Stary, za, za, za mało może miłości, stary, może nikt dla ciebie nie był ostatnio miły.
Stary, powiem ci tak.
Ej, ja byłem dla ciebie ostatnio miły.
Daj mi skrzynkę.
Jaką skrzynkę?
Postaw obok siebie trzy, trzy pojedyncze skrzynki, a ja idę na chwilę po kowadło.
Okej, mogę tak zrobić, bo tutaj nawet, słuchajcie, mam puste skrzynki. Ej, mo- mogę to zrobić, tylko że mam pewne obawy. Yy, myślę, że ELVISOO ma jakiś bardzo zły plan, który jakby chce wykonać na mnie, no ale dobrze, słuchajcie, nie kłóćmy się z nim. Yy, trzy skrzynki, nie wiem, słuchajcie, czy one mają być w linii, czy też nie, ale dobra, postawimy Pykson, Cykson, Elixon, dobra, ja sobie tutaj poczekam. No i teraz pozostaje nam tylko czekać na Elvisa, ale naprawdę no jestem zaskoczony, bo okej, okej, no ta, zwinąłem mu tę furę, ale nie ukrywałem tego, zresztą on dokładnie wie, gdzie to jest, tylko to było dawno temu. Jakiś strój policjanta, no przecież to jest niepotrzebne.
Już jestem.
Wow, dobra, ELVISOO, ELVISOO, są trzy skrzynki, czego ty chcesz?
Dobrze. Okej. A więc teraz weź sobie, zrób w swoim, e, s-, e, w swoich, e, dziewięciu slotach trzy wolne miejsca.
No mam, stary, trzy wolne miejsca, mam nawet więcej.
Zobacz. Zobacz, co tutaj mam za śmieszne szybki.
Ban, wkurzenie ELVISOO, więzienie.
Teraz mi je oddaj.
Co jest grane, stary? Ej, co ty...
I teraz losowo włożę to wszystko do skrzynek. We wszystkim będzie pojedyncza skrzynka.
Okej. Okej.
I zaraz jedną zniszczysz i otrzymasz karę, która będzie na szybie z skrzynki.
Nie, nie, stary, ale tam był ban.
Tak. Wiem.
Wkurzenie ELVISOO, więzienie i ban tam był.
Wiem, wiem, że był ban.
Stary, ale nie może być za takie coś bana.
A co? Okradłeś mnie.
No i co z tego?
Okradłeś mnie i nie oddałeś mojej rzeczy. I jeszcze teraz mi mówisz, że ja jestem zły.
Stary, ale jest cała i zdrowa, nic się jej nie stało.
I stoi w jakiejś zamkniętej piwniczce zamiast się wygrzewać na słońcu.
Ale zobacz, ELVISOO, ja ci ją pokażę. Ona jest naprawdę odpicowana perfekto.
Stary Atarysa, to wgniecenie, rozwaliłeś mi Cadillaca.
Stary, jak rysa? Jak rysa? Ej, ta rysa już była, ja bym chciał zauważyć.
Nie wypłacisz się z tego.
Tak, ta rysa już była. Zobacz, stary, jest wszystko pięknie. Nawet zauważ tutaj, zobacz, zobacz. Nawet jest e, tunel e, taki, żeby mechanik mógł to od dołu reperować.
Zbiłeś mi tylnią, tylnie skrzydło, człowieku.
Oj, coś tutaj się popsuło. Oj, to chyba nie miało tak wyglądać, ELVISOO.
Mechanikiem nie jesteś, nawet tego nie tykaj.
O, o, tutaj to miało wlecieć, a...
No i zepsułeś, krzywo jest!
Do... No przecież ty... Nie, nie, dobra, wiecie co? Ja już idę losować tą skrzynkę, bo naprawdę już, już wolę iść do więzienia, niż wysłuchiwać tego.
Zobaczymy, co otrzymasz.
ELVISOO. Ale bana nie przyjmuję.
A ban?
Oj, zdecydowanie. Dobra, trzy, dwa, jeden, lecimy w środeczek. E, jeszcze raz, jeszcze raz. To słuchajcie.
Wiesz, co jest najgorsze? Że ja nie mam permisji i cię nie mogę zbanować. To, to lecimy dalej.
<laughs> Ale z ciebie jest gamoń, wyrzucamy tego bana. Sam se go weź, stary, za takie zachowanie to ty powinieneś dostać bana, to co?
To ja ci mogę, że go ty postawię w tym miejscu i, i sobie wezmę Watch Tower, co?
Mam losować dalej, stary?
Losuj.
No ale ej, bo to już jest... O, wkur...
Ostatnia szansa.
Poczekaj, wkurzenie ELVISOO tam było jeszcze oraz yy, o, więzienie.
Tak. Oraz więzienie.
Stary, ale ty nie masz prawa mnie wrzucić do więzienia.
Mogę.
Nie masz prawa, nie jesteś policjantem tutaj.
Okradłeś mnie. Okradłeś. Nie jestem policjantem, to było tylko prze-, przebranie.
Dobra, odpalam tą. Wkurzenie ELVISOO, boom! Czy...
BOOM!
Nie, nie, wait, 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 stary.
Tak! Wkurzenie ELVISOO!
Poczekaj, no stary, nie, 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 nie.
Wkurzenie Elvisa to wkurzenie Elvisa, dziękuję bardzo.
Kolob...
Ej, nie, nie jest dobrze. Nie, słuchajcie, to jest już drugi zgon dzisiaj. Ja rozumiem, że ELVISOO jest zły o ten samochód, ale przecież on, on, on jest tutaj, na wyciągnięcie ręki, wystarczy go sobie wziąć. Nie no, ja muszę mu to powiedzieć, bo to jest po prostu chora sytuacja. To jest nieporozumienie, tak, to jest po prostu nieporozumienie. Na pewno da się to jakoś wytłumaczyć. ELVISOO! ELVISOO Sliso!
Tak?
Stary, to zaszło nieporozumienie, okej?
Gdzie niby zaszło nieporozumienie?
Stary, zaszło nieporozumienie między nami w sprawie samochodu.
Ale zaszło wtedy, kiedy mnie okradłeś, czy, czy wtedy, e, kiedy mnie kłamałeś, że mnie nie okradłeś?
Zaszło nieporozumienie, stary, w sprawie tego samochodu.
Bo już nie wiem.
On był calutki...
Ja chcę moje auto z powrotem, ponadto chcę twoje auto za karę w ramach rekompensaty.
Stary, no chyba cię teraz to już naprawdę cię pogrzało.
Tak.
Daj mi, stary, wytłumaczyć tą sytuację, bo to naprawdę jest bardzo proste, chociaż może się takie nie wydawać.
Chcę kawałek plastiku, żeby go sobie...
Zobacz, wziąłem twój samochód i on rzeczywiście sobie tam u mnie leżakował, ale możesz, stary, w tym nawet momencie mogę ci pomóc.
Tak?
Możemy go wziąć i po prostu postawić u ciebie pod domem.
Potem go przeparkujesz. Potem go przeparkujesz, ale sam fakt, że wziąłeś bez pozwolenia, czyli ukradłeś go, jest, jest totalnie nie na miejscu. Totalnie nie na miejscu. Tak samo jak nie na miejscu jest to...
No ale stary, to był, wiesz, tylko taki niewinny żarcik koleżeński, no.
Nie na miejscu jest to, że tutaj stoi kawałek plastiku, który powinien teraz w ramach rekompensaty stać pod willą Agentixa.
Wow.
Tak.
Dlaczego niby?
Agentix e, e, takich samochodów bardzo nie lubi, więc w ramach e, kary za to, że mnie okradłeś, masz mu go postawić centralnie przed willą.
Stary, no nie, no nie, poczekaj, bo to, to jest akurat moja fura, to jest mój bolid Ferrari Formuły jeden, więc y, jakby to w ogóle nie ma nic do rzeczy, do sprawy.
Centralnie przed willą. Słuchaj stary, albo idziemy do więzienia, albo piszę dobry, żeby ci dał bana za kradzież, albo po pierwsze oddajesz moje auto, a po drugie ten samochód ma się znaleźć przed willą Agentixa z tabliczką piękne Ferrari od Maciocha.
Stary, nie oddam nikomu tego samochodu. Nie ma bata. No nie, no poczekaj, stop, stary, już dwa razy mi to zrobił.
Ja wiem! Do trzech razy sztuka.
Stary, nie, nie, nie. To wiesz co? Stary, a, na pewno jest jakaś opcja, żeby się dogadać inaczej, stary, jeśli wiesz, co mam na myśli, nie? Wiesz, co mam, wiesz, co mam na myśli.
Opcja zawsze jakaś będzie.
Stary, na pewno jest jakaś opcja, żebyś nie mówił tego Abrze, żeby zapomnieć o banie, żeby zapomnieć o więzieniu, do którego i tak nie masz prawa, i żeby ten samochód jednak został u mnie.
No tylko wiesz... Ale to pierdzi.
Ja, stary, proponuję tak. Ja mam do ciebie propozycję. Co ty, stary, na to?
No, słucham cię.
Ja wezmę ten twój samochód. Ja go, stary, przeparkuję tam, gdzie tylko będziesz chciał i przysięgam, że będzie lśnił. A do tego jakaś niespodzianka może być w samochodzie.
Mhm. Nie chcę niespodzianki w samochodzie, bo jest już perfekcyjny, idealny. Chcę, żeby ten śmieszny wyścigówek stał przed willą Agentixa.
Nie, ELVISOO, na to nie ma zgody. Nie wyrażam w ogóle zgody na to.
To idziemy do więzienia. Chodź.
Nie no, ELVISOO, nie, ja tam nie pójdę, na pewno nie.
Albo story lepiej.
Nie ma bata, że pójdę do więzienia.
Po prostu teraz sobie zróbmy coś takiego.
Za to.
Zaraz otworzysz skrzynkę i zobaczymy, co wylosujesz, okej? Tylko czekaj, bo już tych sz-, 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 szyb nie ma, więc sobie zaraz wbiję po nowe. I zobaczymy, czy wylosujesz więzienie, czy, czy wkurzenie Elviso po raz drugi. Teraz jestem ciekawy aż.
Stary, no ale nie, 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 wiecie co, słuchajcie, naprawdę to jest dziwne, bo ELVISOO chce, okej, ELVISOO chce, żebym ja po prostu oddał agentowi swój samochód, bo on chce, żebym ja stracił samochód, ale jednocześnie ELVISOO go nie chce, więc chce jeszcze na dodatek sprankować się niejako agenta. To jest bardzo chytry plan, to muszę mu przyznać, ale nie, jakby nie, nie, w, w ogóle, słuchajcie, się nie bawimy w ten sposób, to mi się w ogóle nie podoba. E, ja już, słuchajcie, proponuję jakąś, wiecie, no żeby się dogadać, po prostu jakąś kasę mu, słuchajcie, dać, jednak tam jakiś tam nederyt, słuchajcie, tutaj chyba mam odłożony, yy, o chyba w tej skrzyni, no patrzcie, słuchajcie, dwie sztabki nederytowe, do tego jakieś diamenty. Chciałem mu to zaproponować, on mówi nie, nie chcę. I to jest akurat mega dziwne. Słuchajcie, mamy kolejny dzień, bo oczywiście tam moby atakowały, ja do tego sobie ogarnąłem jedzenie i bardzo, bardzo mocno trzymam kciuki za to, że jednak ELVISOO, słuchajcie, sobie ym, przemyślał to wszystko, że się z tym przespał i że po prostu już będzie gituwa, maciochuwa. Y, widzę, że on jest tutaj przygotowany, no bo, no bo cały czas gadamy.
Gituwa będzie, jak tu przyjdziesz do mnie.
ELVISO, Wiso, mordeczko, zobacz, jaki chleb upiekłem.
Losowanko pomiędzy więzienie a prank na agencie.
Na zakwasie chleb upiekłem. Okej, co? Poczekaj jeszcze raz, więzienie albo co?
W jednej skrzynce tylko jest szyba. Jak ją znajdziesz, to się stanie, co na niej napisane jest.
Okej, dobra, yy, czyli otwieramy sobie w tą stronę i jest szyba. Prank na agencie!
No proszę.
Stary, no nie, to ja już wolę iść do więzienia.
Może twoje po prostu Lamborghini spalimy.
Jakie Lamborghini, gościu, to nie jest Lamborghini, zresztą mówi się Lamborghini.
Ty nie umiesz we włoski.
No a ty za to jeszcze bardziej.
<laughs> Wiem, a co?
ELVISOO, nie, ja już wolę y, ci zapłacić albo iść do kicia, ale nie oddam mojej fury.
Czekaj, aż sprawdzę. Ukośnik ban.
Nie, nie.
E, macioch.
Stary, nie masz, nie masz prawa, w sensie nawet jeżeli masz rzeczywiście permisję, nie masz prawa banować mnie, tym bardziej za coś tak błahego.
siedem dni.
Dobra, stop, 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 stop.
Powód. Głupek.
Sta- stop.
Enter. Aha, nie mam permisji, to nie.
A, uff.
<laughs>
Dobra, stary, powiem ci tak, już, już chciałem się zgodzić, żeby iść do więzienia, tak? Zresztą sam to słyszałeś, nie?
No tak, tak, tak.
Ale wiesz co, ELVISOO? Okej. Niech będzie, stary.
Zagramy teraz moją grę.
Czyli, e, a jaka jest niby twoja gra?
Lamborghini wrum wrum do willi Agentixa.
Okej, ale jeżeli to zrobimy, to zapominamy o więzieniu, zapominamy o karze, zapominamy o banie i nikt się o tym nie dowiaduje.
I nie piszę do Abry Obana. Spoko.
Tak? I ty, stary, zapominasz i wszystko jest cacy, tak?
Spoko. Tak, bo jednak wiesz, że jeżeli e, się, z, się zbierze całe nasze, e, wiesz, nasze tutaj całe Milanowice i Trzy osoby spośród czterech mieszkańców zadecydują o tym, że coś się powinno stać, to się stanie. Więc jeżeli ja każdego chłopaka namówię na to, żeby Maciek miał bana, to Maciek będzie miał bana.
Stary, ale nie namówiłbyś ich na bana. W ogóle nie ma w ogóle opcji, żeby oni od za takie co...
Stary, gdybym dał Agentixowi sztabkę nederytu, to by się zgodził, okej? Jak z Abrą może to być trochę droższe.
Ale stary, myślę, że oni by mi tego nie zrobili, ale okej, ja stary nie chcę już kłopotu, bo rzeczywiście nie, nie spodziewałem się, że w ogóle to cię może aż tak zbulwersować. I okej, rzeczywiście z tym samochodem twoim to była moja wina.
No mój Cadillac?
Dobra, zróbmy go, jeżeli Agentix go nie zniszczy, to ja go będę mógł od niego odkupić.
Dobrze.
Okej, okej.
Czyli, czyli twoje Lamborghini Ferrari leci w ręce agenta.
Tak, możemy tak zrobić, czyli tak.
Dziękuję. No i Viva Italia, dobrze jest.
Czyli tak, ten samochód leci do agenta, y, twój samochód leci do ciebie, a ty za to wylatujesz z tej góry i nie chcę na ciebie patrzeć, tak?
<laughs>
To jest deal?
Wait, wait, wait. Ja tu jestem inwestorem i mam tu prawo przebywać. Jakby poniekąd to jest moje osiedle, nie? Więc no.
ELVISOO, a, a sprawdź, sprawdź stary, czy cię nie ma y, tam w willi agenta, bo tam dia- stary, tam diamentowe, y, znaczy te, darmowe diamenty ostatnio rozdawali.
<laughs> I faktycznie miałem tam być. Aż sprawdzę.
Mo- sprawdź, czy, czy jeszcze raz tego nie dają.
LOL, lecimy.
No, także y, mordy, ej, to, to... Mamy rozwiązaną sytuację. Jest dobrze, w sensie jest połowiczny sukces. Z jednej strony udało się załagodzić konflikt, udało się go rozwiązać. Z drugiej strony mega nie chciałem oddawać tej fury, sam ją, słuchajcie, wymyśliłem, sam ją budowałem. No patrzcie, no, no jest, jest git, jest gitem. Po prostu jest, słuchajcie, piękna. Patrzcie, możesz tu sobie wsiąść, yy, za zamknąć oczywiście to. I no, no nie, no po prostu no, miodzio. Oczywiście, słuchajcie, jest to bolid Ferrari, a nie jakieś Lamborghini, a tym bardziej Lamborghini, jak mówi Elvis, ale no... No, jakby nie ma tutaj co komentować. Także ziomki, no, przypałowa sytuacja, ale nic straconego, bo być może Agentix stwierdzi, że to jest syf dla niego i odda mi to. To jest prawdopodobne. Albo w najgorszym wypadku sprzeda. No dobra, jest też opcja, że on to po prostu zobaczy i popsuje, ale jest to mało prawdopodobne. Może mi to sprzeda, a samochód Elvisa, no rzeczywiście, słuchajcie, będzie trzeba po prostu przeparkować. Powinienem to zrobić dawno temu. Ale dobrze, udało się to ogarnąć. Dzięki piękne za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, bo codziennie są odcinki. Jeżeli nie subskrybujecie, to po prostu coś przegapicie, więc zostawcie suba, bo będzie gituwa, bo oczywiście, słuchajcie, to pomaga w rozwoju kanału. Wpadajcie na Instagrama, bo jesteśmy o krok od miliarda followów. Tak, słuchajcie, mamy największe konto Instagram na świecie, yy, czyli w Polsce, bo oczywiście Polska to cały świat, więc wpadajcie, no bo słuchajcie, no nie możecie być gorsi. Także do następnego, yo!